Chcę zobaczyć, czy moje zdjęcie...
Widzicie tą koronę, widzicie?
Już? <laughs> Jaki jebie?
Król Angus.
Od czego?
Co?
Czekaj, bo Milan robi dziwne rzeczy.
Z Angusem w tle.
Dobra.
Tak, i tam z Angusem.
Poszła fota. Okej.
No witam tutaj, król Angus, trzeci faza.
<laughs> Faza!
Faza.
Król Angus trzeciej faza.
No, byłem z moimi podwładnymi na filmie Spider-Man 2.
Ale wyjaśnij Angus, to jest kanapka w...
I Giermek jako pierwszy. A, Angus nowa kanapka.
Aluzję do Burger Kinga wyjaśnij.
Angus to jest nowa kanapka w Burger King. Ja jestem Burger King.
Król Angus, że jak król August, nie?
No, Norris.
Dobra, wystarczy tej oczywistości.
I Giermek Paweł powie jako pierwszy, co myśli o filmie.
Jak się spało?
Najlepsze momenty przespałem, ponieważ to jest dla mnie już późna godzina. Ja o tej godzinie idę spać zazwyczaj.
Tak, chuja.
I ciężko mi było wytrzymać po prostu. Ale generalnie uważam film za dobry, no. Lubię takie filmy akcji.
Mimo tego, że nie widziałeś połowy.
Tak samo jak mogę to porównać do innych filmów jak Thor czy Kapitan Ameryka, które też uwielbiam.
Tyle, że ten działał na ciebie kojąco, bo usnąłeś.
I naprawdę znajdzie się na niego miejsce w moim sercu jeszcze na długo.
Film akcji, który ukoił cię.
Będę wspominał mile, zwłaszcza że z tak doborową ekipą przyszliśmy tutaj, przyjaciół, znajomych.
Pokaż ekipę.
Ale już nie ma niektórych.
Pyk, pokaż siebie.
No, więc najważniejsze w sumie dla mnie jest to, że się tu spotkaliśmy i dziękuję wam.
Pokaż mnie z Giermkiem. Znowu będzie, że żyła cwaniaka i śmieszka.
Dziękuję wam za to.
Okej. Teraz ja coś powiem.
Aha.
To nie wiem, czy z siebie złapię. Złapię siebie? Okej, powiemy im. Jako fan Spidermana nie będzie to obiektywna recenzja.
Nie jesteś obiektywny.
Film był zajebisty dla mnie. Mimo tego, że był bardzo fajny.
Jaki był?
Mimo tego, że byłem większym zwolennikiem wcześniejszych filmów, czyli do trójki, tego wcześniejszego Spidermana. Ale ten też trzyma poziom, mimo tego, że trochę pozmieniali, że tak powiem, styl tego filmu, styl Spidermana, na bardziej taki odświeżony, który łapie się z
Tak. Jest taki trochę
Nie, jak z komiksu, człowieku.
naszymi czasami.
Jak z
heheszki, trochę jednak
No,
komiksu.
akcji, wiesz.
trochę taki bardziej Spider-Man, ale jednak wolałem tego filmowego Spidermana.
On jest taki nowoczesny trochę, wiesz, chłopak,
Łapię w kamerze?
Łapie jak skurczybyk.
studiuje i w ogóle.
No, także tak, ja polecam, żebyście poszli na ten film i
Ale przystojniaki. Angus.
Mhm.
a jak jesteście fanami Spidermana, to oczywistość.
Angus, przystojny jesteś. Uśmiechnij się.
Tak, ja jeszcze chciałem...
Oczywistość. To jest oczywiste. Jeszcze nam trochę odwala, bo dzisiaj był dzień wysokowęglowodanowy.
Jeszcze chciałem... U mnie...
Zjadłem w chuj.
Carbs up!
Tak, u mnie był high fat day, jak co dzień.
Jak codziennie, czyli
Fat as fuck. Dobra, ja tylko chciałem dodać, że ta korona, to ja ją noszę na co dzień, tylko zdejmuję do filmu.
ta korona to nie faza.
Chciałem tylko dodać, że byłem podniecony Shockerem, był tak skurwysynem zajebistym w tym filmie, nie taką pizdą jak w komiksie, nie żyła?
Ej, serio myślisz, że to jest Shocker cały czas?
No.
Poczekaj, poczekaj!
A była taka
Serio myślisz, że to
Morda!
postać jak Elektro?
jest szok?
Czemu drze się na cały dworzec?
Myślałeś, że to jest szok? Ja pierdolę.
Tak, ja myślałem, że to jest Shocker.
Myślał, że to jest Shocker.
Mi tak wmawia, ale mi...
Ej, był na filmie całym i myślał, że to jest Shocker.
Ty. On mi tak wmawiał, on mi tak wmawiał!
Jak nie? Ale nie było takiej postaci jak Elektro. W Spider-Manie była?
Ja pierdolę, zjebałeś cały film.
Dobra.
Nie wiem, naprawdę, ja byłem pewien, że to jest Shocker.
No kurwa. Ej, serio myśleliście też, że to jest Shocker?
No on mi tak mówił, to ja myślę...
Tak.
Debile, Shocker miał na nadgary.
No on był żółty.
Tak, i miał kurwa...
No.
Nie, to był Elektro.
Dlatego myślałem, że on jest tak zupełnie zmieniony.
Cały film myślę, że to Elektro, do samego końca. Brawa dla Sakera.
Dobra, dobra, ty, ale...
Kończymy tym akcentem.
Ale to nieważne, byłem nim
Pozdrawiam, idźcie na film i nie
Ale
podniecony.
myślcie, że to Shocker, kurwa, błagam was.
Rhino był! Ej, ej, ej!
Ale
To był